Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym studiu kandydat do ratusza Edward Markiewicz, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, witam serdecznie.
Ale nie nowicjusz. <laughs> Witam serdecznie Państwa.
Weteran, można użyć takiego określenia, bo jak się popatrzy na Pana historię jako samorządowca, to 16 lat robi wrażenie taka służba. Do tego zaraz przejdziemy, bo ja bym chciał zacząć od listopada ubiegłego roku i wyborów samorządowych i słabego wyniku Sojuszu Lewicy Demokratycznej, po którym pojawiły się komentarze, że Lewica się już nie podniesie, że będzie miała problem w Zielonej Górze, mówię już o tych marcowych wyborach, żeby skompletować listy. No, czarne scenariusze i czarne chmury wszyscy wieszali, gdzieś tam wróżyli, że tak skończy Sojusz Lewicy Demokratycznej. Dzisiaj chyba przerwaliście cały ten czarny scenariusz i pokazujecie, że Sojusz Lewicy Demokratycznej ma się dobrze, nie ma problemu, żeby skompletować listy, ba, w tym tygodniu rejestruje całą 50.
Tak, wie pan, <clears throat> do głowy mi nie przyszło, że moglibyśmy mieć jakiś problem, a wręcz przeciwnie, wielu osobom trzeba było z przykrością odmówić, bo było więcej niż trzeba było, żeby się znaleźli na listach. Jeśli chodzi o ten wynik listopadowy, no wie pan, to jest bez porównania. Wybory do sejmiku są zupełnie innymi wyborami. Ja spróbowałem tego, jak to smakuje i powiem panu, że jest to niesamowite. To rzeczywiście powiedzmy 30 banerów, to tam to znika w próżni i tego w ogóle nie widać. 30 banerów w okręgu w Zielonej Górze, to właściwie widać nas na każdym skrzyżowaniu, prawda? To są różne rzeczy. Tam u nas można pójść i zapukać do drzwi i porozmawiać z ludźmi. Tam się tego nie da zrobić. Tam się liczy na popularność, którą dany kandydat zdobył sobie w minionym okresie czasu i który już jest znany z jakichś innych swoich działań i ludzie już kojarzą nazwisko z twarzą i wtedy idą na niego, głosują. Także to jest nieporównywalne całkowicie. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę zresztą, że ci kandydaci, którzy u nas tutaj zdobywali po 1000 i więcej głosów, tam zdobywali po 300, 400.
Dokładnie tak.
Także to jest nieporównywalne. A wracając do tych wyborów, tych naszych, tych w tej chwili najważniejszych, to wydaje mi się, że no, udało nam się skompletować takie listy, które no, rzeczywiście zaskarbią sobie zaufanie wśród wyborców. Staraliśmy się tak dobierać ludzi, to są wyselekcjonowani ludzie, którzy reprezentują i różne zawody, różne części miasta, tak żeby każde osiedle albo prawie każde osiedle miało swojego reprezentanta na tej liście, żeby były różnego typu zawody, tak żeby trafić do jak największej ilości środowisk w naszym mieście.
No i rzeczywiście sprawdzając te nazwiska, czytając o tych osobach, to widać, że rzeczywiście to cały przekrój, jeżeli chodzi o wszystkie środowiska społeczne. Ja bym chciał, żebyśmy się skupili na tych kandydatach z numerem 1, bo to są rzeczywiście te osoby, które za sobą mają pociągnąć kolejne Nazwiska. Zaczniemy. Edward Markiewicz, okręg numer 4. Ja już na wstępie powiedziałem, 16 lat w samorządzie.
Tak, ja już tradycyjnie teraz wystartuję po raz kolejny, już piąty raz w wyborach samorządowych. Wie pan, no nie wiem ja czy słusznie, ale ja to odbieram w ten sposób, że te 4 razy, kiedy to wybrano.
No trudno się z panem nie zgodzić, bo pan powie, że o czymś to świadczy. No pewnie, że o czymś świadczy, tak.
Tak. I po prostu zdaję sobie sprawę z tego i państwo też sobie zdajecie sprawę z tego, że teraz to już nie jest tak, że ludzie idą, ja, bo mi się buzia podoba, to na niego głosuję. Zasłużył, to się na niego oddaje głos. Jak nie zasłużył, nie pracował, nie widać go było przez 4 lata, no to też i taki będzie później wynik. To przykładów tego mamy mnóstwo. Wie pan, każde wybory uczą pokory. Uczą pokory. Ja już widziałem takich ludzi, którzy byli pewni, że a co tam, już jestem znany, a potem się okazało, że ten z piątego miejsca pokonał tego, który był na pierwszym.
No wyborcy też są świadomi, już teraz coraz częściej głosują rzeczywiście na kandydata, który w ich opinii jest dobry, a nie na tego, który jest na pierwszym miejscu, tak więc też ludzie to weryfikują.
To tak, dokładnie, więc różnie to jest weryfikowane i trzeba po prostu zapracować sobie na dobrą markę, na opinię.
A pan sobie zapracował?
Słucham?
Pan sobie zapracował? Ja wiem, że trudno się mówi o sobie, ale pewnie
No nie wiem, no właśnie w ogóle nie potrafię powiedzieć. Wydaje mi się, że zrobiłem wszystko, co mogłem zrobić, łącznie z tym, że rozliczyłem się przed mieszkańcami z tego, co obiecywałem 4 lata temu. Pokazałem, co udało mi się zrobić, czego z różnych względów nie dało rady zrobić i mam nadzieję, że zrobi się w kolejnej kadencji. Jak nie ja, to ktoś inny. No i myślę, że to zaprocentuje i mieszkańcy powinni docenić przede wszystkim właśnie tych ludzi, którzy są sprawdzeni i którzy wiadomo, że można na nich liczyć. Natomiast pójdą również i na takich pewnie głosować, na którzy są nowicjuszami i będą chcieli odmiany, prawda?
ta piątka to są... O, to za moment o nowicjuszach, bo tu nam się Cezary Wysocki pojawił w okręgu numer 3, ale ta pozostała czwórka, oprócz pana trójka, to rzeczywiście daliście pierwszeństwo tym osobom, które już mają doświadczenie w samorządzie, tak?
Tak, tak. To znaczy, wie pan,
Też w przypadku Tomasza Nesterowicza i Radosława Brodzika no nie można chyba mówić o wielkim doświadczeniu, bo to jest jedna kadencja, ale to są panowie, którzy swoją obecność w ratuszu zaznaczyli to w bardzo solidny sposób.
tak, jeśli ktokolwiek się choć trochę interesował tą naszą miejską, lokalną polityką, to na pewno te twarze nie umknęły im. Na pewno ich działania na pewno zostały zauważone, bo i Brodzik chociażby z tą akcją ratowania Śródmieścia i ożywienia go, czy chociażby Tomek Nesterowicz, no wie pan, wieloletni dyrektor przecież tak, i Winobrania, i festiwalu, no trudno byłoby nie zauważyć ludzi, którzy są świetnymi organizatorami i potrafią ludziom pomagać i spełniać ich zapotrzebowanie.
No oczywiście, tak. Organizator Winobrania, dyrektor Festiwalu Piosenki Rosyjskiej, tak.
Także
To skąd w tym gronie wziął się pan Cezary Wysocki?
no, proszę pana, wchodzą coraz to młodzi. Wie pan, o to samo mógł pan by mnie zapytać 4 lata temu, skąd tam się wziął Nesterowicz, Brodzik, prawda?
tego typu twarze. Natomiast teraz wchodzi kolejny, Wysocki Cezary, którego jeśli ktoś obserwował, to powinien zauważyć, że w ostatnich latach był bardzo aktywny, był jednym z autorów, pomysłodawców i organizatorów na przykład filmu o pionierach, jednej części, potem drugiej. To między innymi on zmobilizował, usprawnił Federację Młodych Socjaldemokratów, skupił wokół siebie dużo młodych ludzi, wywojowali między innymi boisko pod Hubą
No tak, panie Edwardzie, ja to rozumiem.
parę lat temu. Także jest to twarz, która tak.
Młody, ambitny człowiek z Federacji Młodych Socjaldemokratów, co istotne, bo to zaplecze gdzieś tam sojusz sobie kształci. To ważne, żeby mieć aktywną młodzież. Ale dlaczego w okręgu numer 3? Dlaczego w dzielnicy Nowe Miasto? Dlaczego tam? Bo jak popatrzymy na inne komitety, może dopowiem, bo może nie wszyscy telewidzowie to śledzą, inne komitety stawiają po prostu na byłych radnych gmin, na osoby i nazwiska dobrze znane w tych 17 sołectwach.
Cóż, no,
Sojusz Lewicy Demokratycznej zupełnie inaczej.
to znaczy, wie pan, to nie jest tak do końca, bo tylko na tym pierwszym miejscu jedyny Czarek Wysocki, który pochodzi z Zielonej Góry. Natomiast cała pozostała dziewiątka to są ludzie bezpośrednio związani z gminą. Staraliśmy się tak zrobić, żeby każdy z nich reprezentował inną wieś. Prawie się udało, tam dwie osoby są z Przylepu. Tak, poza tym to każdy jest z innej wsi, a więc ludzie idąc do wyborów mają swojego człowieka, na którego mogą głosować. I myślę, że to no, spełni swoje zadanie. Natomiast mają wybór, czy iść na powiedzmy dojrzałą i doświadczoną panią Antoninę Sawczuk, prawda, czy iść na młodego, obiecującego Czarka Wysockiego. Daliśmy ludziom alternatywę, no i sami będą wybierali. Będzie prowadził bardzo aktywną kampanię wyborczą, spotka się na pewno w wielu wsiach z mieszkańcami, będą mogli go poznać, porozmawiać z nim, zapytać się, co zamierza zrobić i ręczę Państwu, że przy bliższym poznaniu bardzo dużo zyska.
Pan wywołał panią Antoninę, to zapytam, a pani Antonina miała szansę wystartować na listach Sojuszu Lewicy Demokratycznej?
Tak, to przyznam, że pani Antoninie żeśmy proponowali, ale tak energicznej kobiecie i tak, prawda, no znanej, bo przecież ten element połączenia miasta z gminą pozwolił jej tutaj, prawda, bardzo mocno, bardzo mocno zaistnieć, tak.
No wypłynąć na szerokie wody, tak, tak.
No nie ulega wątpliwości, że jest osobą popularną i z tego co wiem, miała rzeczywiście propozycje od różnych partii. Wiem, że i PiS proponował, i PSL, i my. No cóż, wybrała sobie, z tego co wiem, Polskie Stronnictwo Ludowe. Życzę jej powodzenia.
No i zobaczymy, jak to ludzie zweryfikują.
A proszę powiedzieć, bo ruszyły takie transfery polityczne, już mało czasu zostało do zarejestrowania tych list, ale ogólnie był taki ruch. Prezydent Janusz Kubicki gdzieś tam podebrał Grzegorza Hryniewicza do swojego komitetu z Forum Młodych Socjaldemokratów. Brat Cezarego Wysockiego będzie startował u prezydenta.
Tak, Paweł. Tak.
Artur Hebda i Polskie Stronnictwo Ludowe.
W PSL-u z kolei, prawda?
A dlaczego tak się wydarzyło? Przecież to jest człowiek od lat kojarzony z lewicą.
Oj, no wie pan, o to chyba trzeba byłoby jego zapytać, bo ja do końca też <laughs> nie jestem zorientowany, dlaczego takie, a nie inne decyzje podjął. U nas miał
No nie wierzę, że w klubie nie rozmawialiście.
zagwarantowane drugie miejsce w okręgu za panią Jolantą Danielak.
Może to bolało pana.
No trudno sobie wyobrazić, żeby to było odwrotnie. Miał zagwarantowane. No i cóż, no, wybrał sobie drugie miejsce na liście PSL. <laughs> Czy słusznie zrobił, czy przyniesie mu to sukces? Czas pokaże.
Jeszcze chciałem zahaczyć o program wyborczy, ale słyszę, że już pomalutku musimy kończyć. To króciutko, co będzie charakteryzowało program wyborczy Sojuszu Lewicy Demokratycznej? Tak w trzech zdaniach na koniec.
No cóż, wie pan, wystawiamy swojego kandydata na prezydenta, więc siłą rzeczy każdy, kto wystawia kandydata, który będzie konkurował z obecnym urzędującym prezydentem, no musimy pokazać, jakie rzeczy przez Janusza Kubickiego nie były do końca realizowane i obiecać, że ten nowy prezydent będzie to robił. Stawiamy głównie na budownictwo komunalne i socjalne, które no w ostatnich latach, mimo tego, że żeśmy bardzo o to zabiegali w tej minionej kadencji, jednak ledwo drgnęło, że tak powiem. No i cóż, zależy nam również na pozyskaniu miejsc pracy, choć ja wiem, że to żadna nowość, pewnie w innych ugrupowaniach też, ale trudno pominąć ten element. A więc krótko mówiąc, rozwój strefy przemysłowej w Kisielinie, zakończenie właściwie tych wszystkich elementów, które tam zostały rozpoczęte. Bo chciałoby się, żeby w końcu ten most w Milsku powstał, obiecywany nam od lat, i ta droga, i ten skrót na Poznań, żeby rzeczywiście się urealniły. No i będziemy stawiali oczywiście na komunikację, to znaczy w sensie budowy dróg, które też mimo wielu obietnic od dłuższego czasu ulic tych nie ma. No ja tu nie będę wymieniał Źródlanej, nie będę wymieniał tej ulicy łączącej ulicę Dworcową z ulicą Zjednoczenia, no i wiele innych, które powinny już dawno powstać, a dalej ich nie ma.
A sposoby na to, jak Sojusz Lewicy Demokratycznej chce to zrobić, poznamy w najbliższym czasie podczas konferencji prasowych, tych programowych już, bo sporo kandydatów znamy, to będziemy czekać na te konferencje programowe.
Dokładnie. Będziemy się starali przedstawić programy w poszczególnych okręgach, bo ludzi interesuje głównie to, co będzie się u nich działo. No, trudno wymagać, żeby gdzieś tam prawda, w Zawadzie czy w Ochli, interesowali się tym, co będzie zbudowane na Zaciszu.
Oczywiście. Dokładnie, kropkę stawiam. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu. Edward Markiewicz, kandydat do Rady Miasta, był Państwa i moim gościem. Sojusz Lewicy Demokratycznej, dodam. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia.
Państwu dziękuję za uwagę. To był program Powiększenie. Do zobaczenia.